Jak przygotować się do swojej pierwszej wizyty na siłowni? W pierwszej kolejności najważniejsza rzecz, do takiej wizyty musicie się przygotować. To nie może być tak, że nie wiecie nic na temat treningu siłowego, nie wiecie, jak wykonywać ćwiczenia, nie wiecie, jak ułożyć plan treningowy i co tam robić, a idziecie na siłownię. No bo jeżeli to będzie wyglądało w ten sposób, to będzie tak, jak pewnie nie jedna osoba, która ogląda ten filmik, już miała, czyli wchodzi się na siłownię, nie wie się, co na tej siłowni trzeba robić, nie zna się funkcji tych wszystkich urządzeń, które tam są i jedyne, co możemy użyć na takiej siłowni, to jest orbitrek, albo bieżnia, albo rowerek i tak zazwyczaj wyglądają te pierwsze treningi na siłowni, co w efekcie przekłada się na to, że efektów praktycznie nie ma, no bo jeżeli przychodzimy tam z jakimś nastawieniem, nie wiem, budowania masy mięśniowej, czy nie wiem, tak jak u kobiet, wymodelowania pośladków czy sylwetki, a robimy tylko rowerek, czy biegamy na bieżni, no raczej nam się nie uda osiągnąć tego celu, tak? Najważniejsza właśnie kwestia dla Was, czyli odpowiednie przygotowanie. Jak widzicie, to na pewno będzie trwać. To nie jest tak, że w jeden wieczór usiądę sobie przed komputerem i będę już wszystko wiedzieć na temat ułożenia planu, ćwiczeń i tak dalej. Dlatego wiele osób decyduje się na pomoc trenera personalnego. Wiadomo, nie każdy na to sobie może pozwolić, nie każdy chce, niektórzy chcą trenować sami, każdy może ćwiczyć na siłowni, znaczy powiedzmy każdy może zacząć ćwiczyć na siłowni i każdy może zacząć sam lub może zacząć z trenerem. Jeżeli decydujesz się rozpocząć treningi sam, jest to droga trudniejsza, ponieważ wszystko to, co może pokazać Ci trener, musisz nauczyć się sam. Trzeba też często nagrywać na przykład filmiki, jak dane ćwiczenia się wykonuje, żeby wiedzieć, czy wykonuje się to ćwiczenie dobrze. Bo to, że zobaczę jakiś filmik na internecie z poprawną techniką, to nie znaczy, że ja również to wykonuję. Więc jeżeli chcecie, żeby ta pierwsza wizyta była jakby dla Was owocna i żeby to nie skończyła się ta Wasza przygoda na pierwszym treningu, to do takiego treningu naprawdę musicie się przygotować i w pierwszej kolejności to musi być przygotowanie jeszcze w domu. Druga kwestia, ułożenie planu treningowego. Więc jeżeli już wiecie, jak wyglądają ćwiczenia, wiecie, jak je wykonywać, wiecie, co musicie zrobić na początku, mówię tutaj o rozgrzewce i tak dalej, no to robicie sobie później już, układacie cały swój plan treningowy.
Tutaj także na moim kanale, na osobnym filmiku jest nagranie na temat stricte planu treningowego, jak ułożyć od podstaw, więc możecie tam sobie czerpać stamtąd wiedzę. Punkt numer 1 to było odpowiednie przygotowanie do treningu, punkt numer 2 to był plan treningowy i punkt numer 3 to jest wasze odpowiednie nastawienie. Co mam na myśli? Chodzi mi tutaj o to, wiele osób przychodząc na siłownię, wydaje im się, że każdy nas obserwuje. Że jeżeli wchodzę na siłownię, to jest tak, że nie wiem, wszystkie oczy osób tam już będących na siłowni są skierowane na mnie. Sami zauważycie po jakimś czasie, że jak trenujecie, to niespecjalnie interesuje Was, co robią inne osoby. Oczywiście, jeżeli jesteście nową osobą, to zawsze jest dziwnie, jeżeli jest więcej osób, ale Wy przychodzicie tam zrobić swój trening, więc czemu Wy macie się interesować innymi osobami? Więc to samo jest, jeżeli Wy przychodzicie pierwszy raz, a ktoś przyszedł sobie zrobić swój trening, to czemu ma się interesować, co będzie robiła inna osoba? Oczywiście są takie osoby, które nie przychodzą po to, żeby zrobić dobry trening, tylko po prostu tam być, pogadać, rozerwać się. Jasne. Ale jeżeli Wam zależy na tym, żeby coś osiągnąć, macie swój cel i to przychodzicie sobie w cudzysłowie zrobić swoją robotę na siłowni. Wchodzicie, macie swój plan, wiecie, co robić, robicie trening. Spokojnie myślę, że każdy jest w stanie z osób początkujących zmieścić się nawet w tych 60 minutach, robić dobry trening. I to jest tak naprawdę wszystko. To jest ta rzecz, od której musicie zacząć. To nie jest tak, że zaczynamy od kupna karnetu, bo jeżeli zaczynacie od kupna karnetu, to zazwyczaj jest tak, że albo chodzicie tylko przez ten pierwszy miesiąc okresu ważności tego karnetu, albo 2 tygodnie i koniec przygody z siłownią. Tyle w tym krótkim filmiku. To były takie podstawowe informacje bez wchodzenia w szczegóły, a w kolejnych filmikach będziemy sobie każdy temat rozwijać.